Partnerem odcinka jest aplikacja do zwiedzania i gra planszowa Master of City London. Dziś przedstawimy top 12 wskazówek dotyczących bezpieczeństwa w Londynie. Zaczynamy. Czy Londyn jest bezpiecznym miastem? Jak zwiększyć bezpieczeństwo w podróży? Londyn uważany jest za bezpieczne miasto. Zainstalowano tu ponad 500 000 kamer do monitoringu. Jeśli pojawicie się w stolicy Wielkiej Brytanii, to wasza twarz będzie skanowana kilka tysięcy razy dziennie. Poczujecie się jak prawdziwa gwiazda filmowa. Trzeba jednak mieć na uwadze fakt, że jak w każdej metropolii tutaj też dochodzi do przestępstw. Każdy turysta jest potencjalnie narażony na ich cztery rodzaje. Numer 1 to kradzieże kieszonkowe, a numerem 2 kradzież telefonu komórkowego. Statystyki policyjne podają, że 200 telefonów kradzionych jest każdego dnia w Londynie. Nagraliśmy specjalny materiał o mężczyźnie, który ukradł 24 smartfony w ciągu jednej godziny. Kolejnym niebezpieczeństwem czyhającym na turystów jest skanowanie karty płatniczej przy wypłacie gotówki oraz rozboje z nożem w ręku, gwałty czy pobicia. Dlatego ku przestrodze przedstawimy 12 wskazówek, dzięki którym Twoja podróż będzie bardziej bezpieczna. Wskazówka numer 1. Używaj smyczy na nadgarstek lub smyczy przewieszonej przez szyję do telefonu. Drobny szczegół, a zmniejszy niebezpieczeństwo utraty sprzętu. Złodzieje podjeżdżają do niczego nieświadomych przechodniów i wyrywają im urządzenia z rąk, a następnie szybko odjeżdżają na rowerach elektrycznych. Turyści zazwyczaj nie są świadomi tego, że kradzież telefonów jest tak powszechna. Często chcą przywieźć z Londynu jak najlepsze zdjęcia i koncentrują się na obserwowaniu atrakcji miasta. Wskazówka numer 2. Noś torbę z przodu ciała, najlepiej przepasaną przez korpus. Szczególnie w tłumie. Plecak jest mniej bezpieczny i mniej wygodny. Aby z niego coś wyjąć, musisz go zdjąć. Jeśli chodzi o torbę, to zwróć uwagę, że większa da ci większy komfort. Zawsze możesz włożyć do niej parasolkę czy coś do picia. Wskazówką numer 3 jest używanie portfela na pasek lub na sznurek na szyję. Portfel na pasek noszony pod ubraniem jest mniej dostępny dla kieszonkowców. Podobna sytuacja jest z portfelem na sznurek. Czwarta wskazówka. Uważaj na siebie w tłumie. Bądź szczególnie czujny w zatłoczonych miejscach, gdzie kieszonkowcy mogą działać niezauważenie. Najwięcej kradzieży kieszonkowych zdarza się w metrze lub przy głównych atrakcjach turystycznych. Złodzieje lubią tłok i zamieszanie. Unikaj podróżowania metrem w godzinach szczytu. Wskazówka numer 5. Uważaj w restauracjach, pubach czy kawiarniach. Często w tych miejscach wieszamy kurtki albo torby na oparciu krzeseł. To również jest dobra okazja dla złodzieja. Portfel i telefon powinniśmy mieć zawsze przy sobie. Wskazówka numer 6. Rozważ zakup lokalizatora przed wyjazdem. Warto wiedzieć, że dostępne są chipy pełniące funkcję lokalizatorów, zintegrowane z waszym telefonem komórkowym. Takiego chipa możecie włożyć na przykład do torby lub kieszeni. Gdybyście wychodząc z lokalu zapomnieli bagażu, wasz telefon przy pomocy wibracji lub innego sygnału poinformuje was o tym. Wskazówką numer 7 jest aktywowanie w swoim telefonie funkcji śledzenia. Apple oferuje funkcję Znajdź mój iPhone, która pozwala na lokalizowanie, blokowanie i usuwanie danych z urządzenia zdalnie. Dla smartfonów z Androidem Google oferuje podobną funkcję o nazwie Znajdź moje urządzenie. Wskazówka numer 8.
Ogranicz ilość gotówki. Noś jej tylko tyle, ile faktycznie potrzebujesz na dany dzień. Resztę pieniędzy bezpieczniej jest zostawić w hotelowym sejfie czy w walizce podróżnej. Warto również wyposażyć walizkę w kłódkę. Dziewiąta wskazówka. Uważaj przy wypłacie gotówki z bankomatu. Oszuści starają się przechwytywać dane z kart z użyciem specjalnych urządzeń zwanych skimmerami, które instalują przy bankomatach. Najlepiej jest korzystać z bankomatów, które posiadają monitoring w postaci kamery, a także zasłaniać ręką klawiaturę przy wprowadzaniu PIN-u. Dobrze jest zakupić jakąś kwotę waluty lokalnej kraju, do którego jedziecie. Dzięki temu unikniecie konieczności wybierania gotówki na początku podróży. Wskazówka numer 10. Uważaj na wartościowe przedmioty. Unikaj noszenia drogiej biżuterii czy eksponowania drogich urządzeń elektronicznych. Wskazówka 11. W godzinach nocnych unikaj miejsc na uboczu. Jeżeli planujesz zwiedzać miasto również w nocy i chcesz poruszać się metrem, to dobrze wybrać nocleg blisko stacji metra. Długie spacery o tej porze mogą być niebezpieczne. Wskazówką numer 12 jest ubezpieczenie się przed podróżą. Warto rozważyć różne opcje, na przykład ubezpieczenie na wypadek leczenia czy od kradzieży. W razie nagłego wypadku lub gdybyś zauważył coś niepokojącego, pamiętaj, że możesz zgłosić to jak najszybciej na numer alarmowy 999. Ten numer obowiązuje na terenie Wielkiej Brytanii, a wybieramy go bez żadnych dodatkowych numerów kierunkowych. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, daj nam suba i łapkę w górę. To dla nas ogromna motywacja. Życzymy przyjemnej i bezpiecznej wyprawy do Londynu.